Na Old Trafford zaczynał jako prawy obrońca, ale przeszedł do historii jako jeden z najlepszych lewych obrońców Manchester United, ale także Premier League. Ferguson u- uważał go za jeden ze swoich najlepszych transferów. Spędził ponad dziesięć lat na Old Trafford, zdobył ponad piętnaście trofeów. Jest jednym z dwóch najbardziej utytułowanych reprezentantów swojego kraju. Cześć, z tej strony Kacper i dzisiaj Was zapraszam na film o Denisie Irwinie, jednym z najlepszych zawodników tak naprawdę wiekowego Manchester United na przełomie e, wieków. Zawodnika, który spędził ponad dziesięć lat w Manchesterze United. Zapraszam. Denis Irwin urodził się trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku w e, miejscowości Cork w Irlandii. W hrabstwie Cork kształcił się w tak zwanej szkole Togher Boys National School. National School. E, jako młody chłopak wyróżnił się nie tylko w futbolu, ale także w hurlingu i grał e, w Croke Park e, więcej niż raz ze swoim przyszłym kolegą z drużyny Niallem Quinnem. Denis Irwin tak naprawdę przez długi czas wybierał między dwoma sport, tymi dwoma sportami, aż w końcu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku postawił na futbol i wyjechał do Anglii. Jak się okazało, to była jedna bardzo słuszna decyzja. W drużynie Manchester United stał się jednym z najbardziej niezbędnych zawodników. Najpierw grając jako prawy obrońca, by później przejść z łatwością na lewą obronę po zakupie Paula Parkera. Tworzył niesamowite e, duety z obrońcami takimi jak Gary Pallister, Steve Bruce, Jaap Stam, Gary Neville czy Ronnie Johnson, tworząc e, w historii Manchester United. E, na Old Trafford sam trafił e, osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, gdzie zadebiutował w meczu z Liverpoolem. Przyszedł z Oldham Athletic za dwieście pięćdziesiąt tysięcy funtów. No, na dzisiejsze czasy to mówimy to z grosze, tyle kosztują polscy zawodnicy. No, w wczesny czas to była kwota okazała. Ale na pewno można to tak naprawdę rozłożyć na czas, w, jak, w jakim grał w Manchesterze United. Był on już dosyć e, zaawansowanym zawodnikiem, dwadzieścia pięć lat i spędził e, prawie dwanaście lat w Manchesterze United. A jednak gdy mówimy o lewych obrońcach United, myślimy Gabriel Heinze, Patrice Evra, Luke Shaw, Michael Silvestre. Denis Irwin to jest zawodnik, który nigdy nie wyróżniał się pod względem skandali, nigdy nie wyróżniał się pod względem ekstrawagancji fryzur. Był po prostu sumiennym, świetnym zawodnikiem. Tak naprawdę do dziś trudno powiedzieć, czy ktoś był od niego lepszy na lewej stronie defensywy. Prawdopodobnie tak naprawdę tylko Patrice Evra, który też potrafił zabetonować swoją stronę, strefę na bardzo długi czas. Heinze miał momenty, tak samo Michael Silvestre i tak naprawdę Luke Shaw, który w Manchesterze miał tak naprawdę jeden tylko dobry sezon.
Eee, największymi atutami Denisa Irwina była jego szybkość i, co nieco, co niecodzienne, bardzo dobry strzał. Potrafił uderzać z prawej i lewej nogi i choć był niewielkiego wzrostu, bardzo dobrze umiał grać głową. Wraz z Ryanem Giggsem siał postrach na lewej stronie e, pomocy lub obrony, a co ciekawe był prawonożny, więc często też schodził do środka, by nękać rywali swoimi właśnie strzałami z dystansu. W całej historii Manchester United strzelił trzydzieści trzy gole i zaliczył trzydzieści osiem asyst. Eee, tak naprawdę na Old Trafford nigdy nie oddał miejsca podstawowej jedenastce, jak już ją wywalczył. Eee, nigdy nie popełnił tak naprawdę błędu, był uważany za niezniszczalnego zawodnika. Eee, sam Alex Ferguson stawiał go w topce swoich jedenastek, zawsze wybierając go na lewą obronę. To świadczyło o ogromnym wyróżnieniu dla tego zawodnika, ale także pokaże ogromnego zaufania do Denisa Irwinga, o którym mówiono, że był jednym z właśnie najlepszych transferów Manchester United w tamtym okresie, ale także początkiem nowej ery Sir Alexa Fergusona, bo wraz z nim niedługo trafili tacy zawodnicy jak Peter Schmeichel czy Eric Cantona, a następnie rozbłysły gwiazdy Ryana Giggsa czy Paula Scholesa. Więc to tak, tak naprawdę był pierwszym objawem nowej ery Manchesteru United, która kończyła się po prostu już niedługo z, z takimi graczami jak Gary Pallister czy Steve Bruce. Yy... Dalej mówimy o zawodniku, który był także wychowankiem Leeds United, jednego z największych rywali Manchesteru United, ale zawodnikiem, który świetnie się przystosował, przystosował do Manchester United i nawet gdy Leeds United chciał go ponownie wykupić, to Manchester ani zawodnik nie chcieli odejść. Jak mówiłem też wcześniej, jest jednym z najbardziej utytułowanych zawodników w historii Irlandii. Zdobył, uwaga, dziewiętnaście trofeów, tak naprawdę wszystkie z Manchester United, a swój rekord dzieli, co, co ciekawe, z rodakiem i też legendą Manchester United, Royem Keanem. Jego indywidualnymi osiągnięciami jest miejsce dwa razy w jedenaście sezonów w Premier League w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli tak naprawdę wtedy, kiedy Manchester święcił swoje największe triumfy i zdobył potrójną koronę. Ehm, obecnie tak naprawdę trudno myśleć o jakichś wadach tego zawodnika. Był szybki, miał dobry strzał, potrafił i grać w ataku i w obronie. Ehm, największą piętą mówiono, że tak naprawdę był jego wzrost, ale nadal mówimy o zawodniku dość, dość dobrze grającym głową, świetnie się ustawiającym i który grał głównie jako lewy obrońca, dzięki czemu nie musiał tak naprawdę aż tak często rywalizować o pojedynkach powietrznych. Oczywiście jego największym problemem była reprezentacja. To taki kasus Ryana Giggsa, gdyż z reprezentacją nic wielkiego nie osiągnął. Był tylko na jednym wielkim turnieju Mistrzostwa Świata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery w Stanach Zjednoczonych, gdzie Irlandii udało się nawet wyjść z grupy, pokonując jeden zero w reprezentacji Włoch z takimi gwiazdami jak Baresi czy Baggio, ale niestety odpadli w jednej ósmej finału, ulegając bardzo mocnej wtedy Holandii dwa do zera. Ostateczny bilans tego zawodnika w reprezentacji to pięćdziesiąt sześć meczów i cztery gole, czyli też bardzo fajne, niesamowite osiągnięcia. Jednak co ciekawe, nie tylko dla, pewnie dla Was, ale także był dla mnie, Denis Irwing tak naprawdę nigdy nie był uważany za jakiegoś wielkiego lewego obrońcę. Bo jeżeli myślimy o lewych obrońcach, to myślimy Roberto Carlos, Paolo Maldini, obecnie tacy jak zawodnicy jak Mar- Marcelo, Jordi Alba czy Ashley Cole wcześniej. A Denis Irwing tak naprawdę ich wszystkich e, przeganiał. Był tak samo szybki jak Ashley Cole, miał tak samo doskonałe uderzenie jak Roberto Carlos i był nieustępliwy jak Paolo Maldini, a jednak nie wymieniamy go, bo nie wyróżniał się aż tak, nie był możliwe, że tak charyzmatyczny jak ci zawodnicy, nie miał takiej ekstrawaganckiej fryzury jak Marcelo, był po prostu zwykłym, świetnym graczem. I tak naprawdę możemy e, mówić o wielu super, ta, superlatywach tego gracza. Jednak nawet dla niego w końcu nadszedł moment, gdy trzeba było opuścić Old Trafford. Zrobił to w kampanii dwa tysiące, po kampanii dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa i przyszedł na zasadzie wolnego transferu do drużyny Wolverhampton Wanderers, który kibicował od bardzo długiego czasu. Z tą drużyną nawet awansował do kolejnej <clears throat> do kolejnej rundy do, do Premier League, gdzie zmierzył się z Manchesterem United, gdzie był e, strasznie wiwatowany, spo-, świetnie wspominany. Ostatecznie zak-, swoją karierę zakończył w dwa tysiące trzecim e, roku, a na Old Trafford wrócił w dwa tysiące czwartym roku już jako prezenter klubowej telewizji, jako ambasador tak naprawdę Manchester United. E, w liczbach to zawodnik e, irlandzki pomo-, pomocnik obrońca. W Manchesterze United rozegrał pięćset dwadzieścia dziewięć meczów, strzelił trzydzieści trzy bramki i miał asystę w trzydziestu ośmiu meczach, e, trzydzieści osiem asyst. Grał w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące dwa, czyli daje nam to prawie dwanaście lat gry w jednym zespole. To tylko bardziej uświadcza, jakim niesamowitym był on graczem. Jak niesamowite dużo osiągnął. Dalej możemy mówić o jego trofeach. Zdobył Mistrzostwo Anglii, Puchar Interkontynentalny, Ligę Mistrzów. Przede wszystkim był graczem drużyny, która zdobyła potrójną koronę. Czy to w czasach jako pierwsza drużyna w historii. Tworzył dwa świetne bloki, czy to z Garym Pallisterem i Steve'em Bruce'em, a później z Royem Johnsonem i Jaapem Stamem, będąc naprawdę, tak naprawdę połączeniem dwóch wielkich okresów Manchester United Sir Alexa Fergusona, gdzie Szkot uważał go naprawdę za jednego z najlepszych zawodników, a jego duet z Ryan Giggsem siał postrach i przerażenie wśród innych drużyn, a ciekawostką jest taką, że Ryan Giggs debiutu, debiutując zastępował Denisa Irwina na boisku. Sam Irwin miał także pseudonim Mister Niezawodny, gdyż przez swojego pracowitość, konsekwencja, nigdy nie schodzenie poniżej pewnego świetnego poziomu powodowało, że po prostu był uwielbiany przez kibiców, przez trenerów, przez kolegów z, z drużyny. Można mówić o wielu superlatywach Denisa Irwina, ale trzeba po prostu pamiętać o tym, że jest to jeden z, tak naprawdę z dwóch, trzech najlepszych obrońców w historii Manchester United i trzeba pamiętać o jego wielkich zasługach dla tej drużyny. I będą, będąc w drużynie, która pokonała Bayern Monachium w finale Ligi Mistrzów, będąc w drużynie, która zdobyła potrójną koronę. Dobrze, to by było na tyle na temat Denisa Irwina. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i piszcie w komentarzach, co jeszcze chcecie, żebym Wam opowiedział. To by było na tyle. Cześć!